W Szczecinie od roku 2010 przy nabrzeżu egipskim stoi wyjątkowa jednostka. To jest Trinity House Pilot Vessel Bembridge z 1938 roku.
Historia statku rozpoczyna się w roku 1938, kiedy to na Isle of Wight został zwodowany w stoczni Smiths Dock i od tego momentu, czyli już prawie 90 lat, historia statku związana jest z morzem zarówno brytyjskim, jak i polskim. Pierwotną funkcją statku Bembridge był, można powiedzieć, hotel dla pilotów, którzy pilotowali statki wchodzące i wychodzące z Londynu. I on służył jako taki hotel dla pilotów, którzy na nim tutaj mieszkali podczas swoich wacht i z burty tego statku byli dostarczani na burtę statku wchodzącego do Londynu.
Jest to pierwsza historyczna restauracja, pierwsze muzeum morskie na pływającej zabytkowej jednostce, pierwsze biuro i pierwsze centrum konferencyjne. Jest to statek uratowany całkowicie przez Polaków, został zakupiony w roku 2009 roku w styczniu. W lutym odbyło się jego holowanie przez lody i sztormy z Morza Północnego, z Londynu przez Bałtyk aż po Szczecin. To, co jest jeszcze ciekawego z tą jednostką związane, to to, że jednostka ma bardzo bogatą historię. Z takich najciekawszych faktów historycznych jest to, że jednostka w 1940 roku brała udział w ratowaniu wojsk alianckich z Dunkierki, a w 1944 roku brała udział w lądowaniu tych wojsk w Normandii. Historia tego statku tak naprawdę rozpoczyna się w roku 1934, kiedy to admiralicja brytyjska dochodzi do wniosku, że niestety, ale Niemcy budują dużą flotę łodzi podwodnych i już wtedy spodziewano się wybuchu wojny. Admiralicja brytyjska poleciła stoczni Smiths Dock i projektantowi tej stoczni Sir Williamowi Reedowi zaprojektowanie nowego typu jednostki eskortowej dla jednostek floty handlowej, której tą nazwę dla tej całej generacji jednostek dał Sir Winston Churchill. Nazwa tych statków od tego momentu była korwety. Bembridge trafiła na próby do floty Trinity House London, która na tamten czas nie potrzebowała w ogóle dużych jednostek. Przez pół roku trwały próby. Dokładnie statek został oddany do użytku Trinity House we wrześniu 1938 roku. Po półrocznych próbach jednostka trafiła znowu na deski kreślarskie i zbudowano na jej podstawie pierwszą korwetę typu Flower, następnie River i Castle. Jednostki te nieustannie konwojowały konwoje, które szły z Kanady i Stanów do Europy, do Rosji czy do Anglii w czasie II wojny światowej. Co jest ciekawego w tej jednostce, to to w Bembridge'u została zbudowana na podstawie statków wielorybniczych, a konkretnie największego z nich zwodowanego w 1936 roku o nazwie The Southern Pride.
Dzielność tego kadłuba została udowodniona m.in. w czasie holowania, kiedy to holownik Argus zmagał się ze sztormem, zerwały się z niego meble i spadł telewizor, natomiast na Bembridge'u postawiona szklanka na blacie była tam cały czas aż do wejścia do kanału Kilońskiego. Ciekawe w tej statku jest to, że faktycznie weszła do służby w 1938 roku. Najpierw stacjonowała w rejonie wyspy Wight, niedaleko East Cowes. Co było później, to to, że w 1939 roku jednostka została przemalowana z pięknego czarnego koloru na kolor szary navy grey. Został obcięty tylny maszt i zostało zamontowane działo przeciwlotnicze. I w tym stanie jednostka weszła do służby jako jednostka pilotowa, ale również jako jednostka, która wspomagała działania w ogóle wojsk angielskich dookoła Wysp Brytyjskich. Co jest ciekawego, to to, że w roku 1941 Bembridge została trafiona bombą lotniczą przez powracającego po bombardowaniu Londynu pilota Luftwaffe na tyle niecelnie, że bomba wyrwała część rufy. Na szczęście bomba nie wybuchła i jednostka nie utonęła. W 1941 roku za to jednostka była oczywiście naprawiana i w 1942 roku brała też udział w takich dosyć dwóch ciekawych wydarzeniach. Jedno to była obrona East Cowes z nocy z 4 na 5 maja. Nasz ORP Błyskawica, która stacjonowała po remoncie właśnie na terenie East Cowes, stała w porcie, kiedy nadleciała cała eskadra bombowców niemieckich i zaczęła bombardować miasto. Bembridge Błyskawicę do tej stoczni wprowadzała. Bembridge stała w czasie tego ataku koło Błyskawicy i Błyskawica obroniła to miasto. Do dzisiaj na terenie tego miasta i wyspy Wight wszędzie są tablice upamiętniające do wydarzenia, albowiem faktycznie rzecz biorąc marynarze z Błyskawicy nie tylko że obronili miasto, wykorzystując artylerię przeciwlotnicze, ale również po bombardowaniu ratowali rannych, gasili pożary, wykazali się dużym bohaterstwem, a po wojnie wszyscy zostali właśnie na terenie East Cowes żyć tam, bo wiadomo, że nie mogli wrócić do kraju po wojnie. Co jest następnie ze statkiem się dzieje? Jednostka po licznych przygodach w czasie wojny <clears throat> w 1946 roku została przebudowana. W 1947 roku trafiła już w rejon Londynu, <clears throat> stacjonowała koło Southampton, służyła tam jako jednostka pilotowa. Ciekawy fakt związany z Polską i ze Szczecinem jest to, że w latach 60. były dwa rejsy, gdzie Filipinki płynęły na swoje tournée w Stanach i do Kanady i w tamtym czasie Bembridge dostarczała właśnie Batoremu dwóch pilotów i jest to odnotowane w jej dzienniku okrętowym, także jest jakiś związek również z tą naszą historią. Również po wojnie część z marynarzy z Błyskawicy służyła na Bembridge'u, między innymi Jan Bendyk. Jednostka służyła jako jednostka pilotowa aż do roku 69, kiedy to jej armator Trinity House London podjęła decyzję o zaprzestaniu w ogóle oferowania pilotażu. Pilotaż został rozdystrybuowany do portów brytyjskich, natomiast statek od 69 do 71 roku pełnił funkcję jednostki pomocniczej. Wtedy też w 69 ściągnięto z niej zabytkowy dzwon, który dopiero później odnalazł się mniej więcej w roku 2012. Co było następnie ciekawe, to to, że Jednostka ta w roku 71 została sprzedana do firmy Kozak Marine Services i służyła jako jednostka pomocnicza przy układaniu pierwszego podwodnego rurociągu do transportu ropy naftowej z Ekofisk do wybrzeży Wielkiej Brytanii. Również na statku znajduje się pamiątkowy medal z pierwszą kroplą ropy naftowej, która była tym rurociągiem przetransportowany. Po zakończeniu swojej służby w Trinity House London w 1971 roku jednostka została zakupiona przez organizację społeczną skupioną w Arundel Priory. Eric St. Jane Foti był szefem tej organizacji i na statku została stworzona szkoła, dom poprawczy dla trudnej młodzieży. Szkoła ta trwała na tym statku przez rok czasu. Następnie w 1972 roku jednostka została zakupiona przez Kozak Marine Services i służyła jako jednostka do asekuracji, do układania podwodnego rurociągu. Dokładnie wyznaczała przebieg tego rurociągu, który szedł z pól naftowych Ekofisk aż do Wielkiej Brytanii. W 1976 roku na statku miał miejsce pożar, który spowodował, że niestety nie dało się statku ratować, w tym sensie, że nie można już było dalej prowadzić żeglugi, bo spłonęła cała maszynownia i w 1976 roku jednostka została zakupiona. Pierwszy raz została uratowana przed złomowaniem przez klub jachtowy Essex Yacht Club ze hrabstwa Essex z miejscowości Leigh-on-Sea. Po wyciągnięciu większości wyposażenia spalonego silnika została przeholowana właśnie do Leigh-on-Sea, gdzie od 1976 do 2004 roku pełniła funkcję siedziby klubu jachtowego jako trzecia jednostka w rodzinie i następnie w roku 2004 została przeholowana już na rzekę Tamizę, gdzie wielokrotnie zmieniała właścicieli, czekała na lepsze chwile. W 2006 roku otworzono na statku klub nocny, który po pół roku został zamknięty i następnie od 2006 do 2009 jednostka czekała na sprzedaż. W 2009 roku właściciele podjęli decyzję o jej sprzedaży na złom. Została zadatkowana przez stocznię złomową w Wielkiej Brytanii. Myśmy znaleźli ten statek tak naprawdę na stronie, gdzie była wystawiona na sprzedaż Apollo Duck właśnie w 2009 roku, na tydzień przed jej złomowaniem. Zadeklarowaliśmy obejrzenie. Właściciele wstrzymali wysyłkę statku do stoczni złomowej. Przyjechaliśmy, obejrzeliśmy i postanowiliśmy ją zakupić. Jednostka została zakupiona w styczniu. Już w lutym podjęliśmy próbę udaną jej holowania, które trwało 5 dni właśnie najpierw z Gillingham do Londynu, a potem z Londynu do Świnoujścia, ze Świnoujścia do Szczecina, gdzie jednostka wylądowała tak naprawdę 22 lutego 2009 roku. Następnie jednostka została poddana bardzo żmudnemu remontowi, restauracji. Od marca 2010 roku pojawiła się właśnie na nabrzeżu egipskim i w tym też czasie Trwały ich końcowe prace i także w roku 2010 umieściliśmy tam siedzibę naszej firmy Magemar Polska i statek stoi tam do dziś, wzbudza zachwyt i podziw wielu osób. Co jest najważniejsze, jest wpisana do rejestru zabytkowych statków brytyjskich, jest bardziej rozpoznawana w Wielkiej Brytanii jak w Polsce. W czasie jej restauracji, poszukiwania całego wyposażenia poznaliśmy ponad 300 osób w Wielkiej Brytanii przez taką piękną stronę angielską forum Ships Nostalgia. Statek udało się odzyskać praktycznie całe wyposażenie, które z tego statku sukcesywnie ginęło od 1969 roku. Największym oczywiście wyzwaniem było odszukanie dzwonu, ale również jednostka odzyskała dwa ostatnie łodzie pilotowe, motorowe, które po restauracji wróciły również na pokład. Dzisiaj jednostka wygląda tak jak w roku 1938, kiedy została zwodowana, jest całkowicie odrestaurowana, jest powszechnie znana w Wielkiej Brytanii, wzbudza szacunek, albowiem jest to obecnie drugi pod względem wieku najstarsza kuter pilotowy na świecie.